Elo, elo widzowie, dzisiaj omówimy sobie nowe leaki dotyczące update'u 9 w Pet Sim 99. A jest ich dosyć sporo, więc ty, drogi widzu, usiądź sobie wygodnie, strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. Zacznijmy sobie może od tego, że nowy update będzie update'em wydajnościowym. Co to znaczy? Jeżeli mieliście lagi w Pet Simie, wasz komputer, telefon, tablet nie wyrabiał, to teraz, jak widzicie, mamy pokazaną statystykę na ekranie i teraz mamy zmniejszone obciążenie chyba z 140 do aż 30%, więc naprawdę, jeżeli macie właśnie słabsze komputery i przez to nie graliście w Pet Sima, to zajrzyjcie teraz i zobaczcie, jak wam będzie płynnie działać gra, bo ten update bardzo będzie przygotowany pod graczy, którzy mieli właśnie słabsze komputery, żeby jednak no usprawnić im tą wydajność tej gry. Więc od tego chciałem zacząć może na start. Na start weźmy sobie też piniatki tutaj elegancko. No i lecimy z kolejnym leakiem, a mianowicie no taki szybki liczek, nowe Breakables itemy, jak będą wyglądały, wyglądają w sposób następująco. I też mogę od razu powiedzieć, że nowy świat to będzie taki glitched świat, czyli Pet Sim X, jeżeli ktoś grał. No będziemy mieli po prostu zglitchowany świat w Tech Worldzie. Mamy również zlikowane nowe jajuszka, wyglądają w sposób następujący. A co do jajuszek, to jeszcze wam coś potem powiem, ale to dopiero pod sam koniec lików, bo mamy dzisiaj coś bardzo ciekawego w nowym update'cie przygotowane. No jajka jak jajka, bez szału. Aczkolwiek jak są jajka, to są również pety. Macie je teraz na ekranie, jest naprawdę ich bardzo dużo. No, wyglądem moim zdaniem bardzo fajnie wyglądają, zwłaszcza te, które będą najlepsze, bo też wiemy, które z nich będą najlepsze. Je też również macie teraz na ekranie, no one akurat są różne. To jest 4 rodzaje innych petów i wyglądają moim zdaniem bardzo ładnie. Jeśli chodzi oczywiście o techowy świat, no są takie mroczne, są takie jasne, no myślę, że akurat bardzo fajne peciki, które no na pewno będę musiał wydropić, to pewne. Lecimy dalej i tutaj mamy kolejny leak, którego totalnie nie rozumiem. Mamy Muzeum Wallsy, czajcie? Mamy ścianę od muzeum. Po co mi muzeum w Pet Simixie? Co tutaj będzie w tym muzeum? Co tutaj będzie dziadek Meres? Tu będę ja jako staruszek, tu kolejny staruszek Hoborg. O co chodzi z tym muzeum? Nie mam pojęcia, ale już pierwszy leak, jaki dostaliśmy tak z 2 tygodnie temu, to był ten, że będą jakieś ściany od muzeum. Mamy również zlikowany nowy item drop i to będzie prawdopodobnie coś ala właśnie naszych czarmików, coś podobne do czarmów, o ile to nie będą czarmy, ale chyba nie. Coś podobne do czarmów, co będzie dawało nam różne rzeczy, że będą nam właśnie mogły itemy dropić, nie wiem, więcej diamentów. Tak ludzie bynajmniej spekulują, bo też będziemy od tego mieli książkę, ale to w późniejszych likach wam opowiem. Także tak wygląda ta tekstura. W sumie pogadajmy teraz o tej książce, bo zostaną dodane dwa nowe nie Game Passy, tylko dwie nowe książki. A mianowicie jedna to jest ta, o której wam mówiłem, dzięki której będziemy mogli zdobywać przeróżne itemy, od piniat po flagi, aż do tych nowych itemów.
I będzie to za Robuxy ta książka, tak jak mamy tutaj, widzicie te różne książki, Boss Chest Mimic, Boss Lucky Block, Super Magnet i Lightning Orb, to tak samo będziemy mogli sobie kupić tą książkę. Ja obstawiam, że jej cena będzie wahała się pomiędzy 1200 a 2400. Więcej raczej nie. Także na pewno sobie taką książkę kupię, przetestuję, mam nadzieję, że dużo piniat będzie dropić oraz fajnych itemów. Propos książek, nie wiem po co, ale Preston dodaje również, nie wiem, jak to nawet nazwać, bo był tak, Shiny Hunter, Super Shiny Hunter, no to teraz będziemy mieli Super Hyper Ultra Shiny Huntera. Dosłownie, kolejny Shiny Hunter. Ja w ogóle na przykład w swoich enchantach nie używam Shiny Huntera, a Preston dodaje ich coraz więcej. Za niedługo to będziemy mieli jakiś, nie wiem, ultra, hiper, mega fajny Super Shiny Hunter. Bo naprawdę tych Shiny Hunterów w tej grze, no coraz więcej mamy, a no powiedzmy sobie szczerze, kto tego używa? No myślę, że ledwo kto tak naprawdę. No i taka nowa książka, którą również będziemy mogli kupić za Robuxy macie teraz. Ale jeszcze za Robuxy co będziemy mogli kupić? No oczywiście nowego Ultimate'a, a dokładnie chodzi tutaj o Nightmare Ultimate'a. I o co w ogóle chodzi z tymi Nightmare'ami? Wszystko jest Nightmare'owe. Deska Nightmare'owa, miniaturka gry jest Nightmare, mamy jakieś leaki związane z Nightmare. Jestem bardzo ciekawy, czy Preston czasami nie da jakiegoś update'u Nightmare, albo to nie jest jakaś zapowiedź nowego Hardcore Worldu, coś w tym stylu. Bo naprawdę, no tych rzeczy Nightmare'owych jest o dziwo aż za dużo w tej grze, bym powiedział. Cały czas coś Nightmare'owego. Titanic Nightmare, tu deska, tym razem tutaj mamy Ultimate'a. No, mam nadzieję, że Preston coś rozwinie, może akurat na nowy update coś dla nas szykuje. Lecimy dalej i teraz zaczynamy z glitched rzeczami, ponieważ pierwsza rzecz zglitchowana to będzie komputer. Tak, mamy zglitchowany komputer, nie wiem, co tu dokładnie chodzi, czy to będzie jakaś maszyna do używania, czy to będzie po prostu jakiś zwykły item do dropienia, czy to będzie, nie wiem, breakables do niszczenia. Tego dokładnie jeszcze nie wiemy, ale wiemy, że będzie coś takiego. Lecimy dalej, mamy również Glitched Chesta. Glitched Chest akurat będzie do niszczenia, to jestem pewien. Nie będzie to nowa skrzynka do otwierania, bynajmniej tak leaker mi powiedział, że to będzie taki cześcik, jak mamy gdzieś tutaj na tym świecie. Zaraz wam pokażę, o którego mi dokładnie tutaj chodzi. Tylko gdzie on teraz jest? Akurat się zagubił. O, coś takiego jak tutaj mamy, będziemy mieli takiego samego czyścika, tylko po prostu zglitchowanego i będziemy mogli sobie go zniszczyć i fajne itemy w środku zdobyć. No i dobra, mamy również nowego Glitched Gifta, który będzie wyglądał tak samo jak Global Event Gift, tylko po prostu zglitchowany, a w środku może jakiś nowy huge. I chyba wiem doskonale nawet jaki, ale o tym może za chwilkę, albo od razu w sumie wam powiem, widzowie, bo w środku będziemy mieli huge Glitched Doga. Tak, mamy huge Glitched Cata, będziemy mieli huge Glitched Doga, którego będziemy mogli właśnie wydropić z tego oto gifta. Plus prawdopodobnie jakieś tam itemy w środku, ale najważniejszy w tym będzie ten huge. Lecimy dalej, mamy zleakowane z dzisiaj w sumie, bo dopiero parę godzin temu nowy leak. A dokładnie chodzi tutaj o deskę, a mianowicie Bubble Hoverboard oraz o Butcha też Bubble. Po prostu jak ktoś lubi taką tematykę, to będziecie mogli sobie kupić. No chyba że to będzie jakiś na przykład, no następna nagroda za Clan Warsy, bo to też jest możliwe tak naprawdę.
Bo jednak deskę, no zawsze mamy za top 10, Butcha za top 50, no możliwe, że nowe nagrody na Clan Warsy się szykują. To by nawet pasowało, wam powiem, więc możliwe, że akurat na Clan Warsy za topkę będą takie nagrody, aczkolwiek możliwe też, że będzie można po prostu je kupić i zdobyć. Lecimy dalej, może teraz powiedzmy sobie o nowych ekskluzyw jajkach, ponieważ będą, tak, będą. Teraz mieliśmy te sketch eggi, które są dla mnie cudowne, bo dropnąłem Titanica tutaj Sketch Cata, ale tym razem będziemy mieli nowe jajka, a mianowicie Exclusive Force Field. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem, widzowie, ale jeżeli nie, to mnie poprawcie. Będziemy mieli takie exclusive jajka, ale co w nich będzie się znajdowało? Oj, widzowie, będzie się dużo znajdowało. Mianowicie dwa ekskluzywy, macie w sumie teraz na ekranie. Mamy również w środku szansę na Huge Force Fielda Monkey, Huge Force Fielda Agony, no i co najważniejsze, Titanic Force Field Cat. Oj, tego to ja będę musiał, widzowie, dropnąć na 100%. Zwłaszcza, że ostatnio mój widz z Sketch Jajek dropnął dwa Titaniki, a ja, no jednego, jestem szczęśliwy, nie powiem, że nie. No ale widz 2 tygodnie dropnął dwa Titaniki. Także ja tego nowego też będę musiał dropnąć na pewno. Lecimy z końcówką newsów, może powiedzmy sobie teraz troszkę o huge'ach, bo ich też troszeczkę mamy. A mianowicie Huge Kangur, który nie wiem czemu, ale ludzie mówią, że będzie za Clan Battle. Tak, za Clan Battle top 1 miejsce Huge Kangur. No wygląda on ciekawie faktycznie. Nie wiem, czy pasuje do czegokolwiek w tej grze, więc możliwe, że faktycznie za Clan Battle, bo na Clan Battle mamy naprawdę przeróżne huge dziwaczne. Może dlatego też tak spekuluję, ale wygląda fajnie. Jeżeli nie będzie on za Clan Battle, to na pewno będę go próbował dropnąć albo zdobyć. No ale jeżeli będzie do zdobycia za top 1 Clan Battle, no to też git. Bardzo ładny huge'ik, podoba mi się akurat. Z kolejnych huge mamy Huge Knight Cata, tak, Huge Knight Cat. Prawdopodobnie możliwe, że będzie nowa rotacja właśnie jajek, ponieważ mamy Knighta, czekajcie, pokażę wam, no halo, czemu ja go nie mogę znaczyć? Mamy Knight Beagle, to teraz będziemy mieli Knight Cata. Więc jeżeli komuś się po prostu nie podobała wersja z Beaglem, będziecie mieli kotka teraz. Z kolejnych huge mamy Huge Bubble Doga. O, i może on właśnie, bo zapomniałem o nim powiedzieć, może właśnie to będzie za Clan Battle. Bo już jak mamy deskę, mamy Butcha, no i jeszcze Huge, to myślę, że to akurat będzie za Clan Battle, widzowie. Tak, jestem tego nawet pewien, bym powiedział. Bo po co Preston miałby dodawać trzy takie rzeczy, które pasują idealnie do Clan Battle, czyli za top 50 Butch, top 10 deska, no i top oczywiście jeden będzie jednak ten Huge Bubble Dog, który no wygląda ciekawie, ciekawie, nie powiem, że nie. I z Huge został nam jeszcze póki co jeden Huge'ek, a mianowicie Huge Angelus, który naprawdę wygląda niesamowicie. I to jest aktualnie chyba top 1 Huge w tym update'cie bynajmniej, który mi się najbardziej podoba. No kurczę, on wygląda niesamowicie, powiedzcie sami. Jestem ciekawy, jak go będzie można zdobyć, ale no Coś cudownego, coś cudownego ten huge. Z Titaników mamy dwie bardzo ciekawe rzeczy, ponieważ mamy Titanic Rich Cata. I teraz tak, totalnie nikt nie wie, jak go będzie można zdobyć, czy to będzie pluszak, ale bardzo dużo osób spekuluje, że jak mamy tu The Forever Packa, to jak mamy szansę zdobyć Huge Rich Cata, to teraz Preston doda nam szansę na zdobycie Titanic Rich Cata z Forever Packa. I powiem tak, ja się z tym zgadzam. Dlaczego? Dlatego, że Forever Pack w pierwsze dni, no każdy kupywał, by był po prostu OP. Jak wyszedł nowy update, no to też odświeżyli ten Forever Pack, ale coraz mniej osób go kupowało, no bo wiedzą, że się nie opłaca po prostu za droższą ilość Robux. Za większą, sorry, za większą ilość Robux. No i myślę, że Preston specjalnie zrobił coś takiego, że doda Titanica w tym Forever Packu w bardzo małych ilościach, żeby jednak, wiecie, ludzie wydawali Robuxy, no i mieli szansę zdobyć Titanica. Przy okazji ja też mam Forever Packa, no ale już tutaj wydałem tyle Robux, że nie zamierzam więcej póki co, no chyba że dodadzą tego Titanica, to na pewno sobie troszkę tutaj doładujemy. No ale uwaga, z Titaników to nie tyle, bo każdy by myślał, że dodadzą jednego, dwa Titaniki. No i teraz was zaskoczę, bo to jest naprawdę chyba najdziwniejszy news w dzisiejszym odcinku. Ponieważ w plikach gry mamy jedno większe jajko, takie jak jest na przykład za Huge Machine Egga. I co to w ogóle oznacza? Ludzie spekulują, ja nie wierzę, że to się może wydarzyć, ale ludzie spekulują, że będzie to Titanic jajko. Tak, dokładnie Titanic jajko. Dlaczego? Ponieważ mamy zlikowany 6 nowych Titaników na ten właśnie update. 6 nowych Titaników. Mianowicie Titanic Dragon Fruit, mieliśmy takiego ekskluzywa. Titanic Orange Axolot, również mieliśmy takiego ekskluzywa. Titanic Blueberry Krówka, również też mieliśmy takiego ekskluzywa. Titanic Strawberry Corgi, mieliśmy takiego huge'a. Titanic Delphin, nie wiem, czy doskonale pamiętacie, ale w Pet Simixie był taki secret. I Titanic Pineapple Cat. Akurat z Titanic Pineapple Cat to jest osobny leak, ponieważ są niby maskotki już tam przygotowywane, więc to raczej będzie akurat na merchu. Ale pozostałe Titaniki, ludzie spekulują, że będzie specjalne jajko, nie wiadomo jak do zdobycia, ale w nim będą się kryły i będziecie mogli tak o sobie dropnąć z jajka Titanica. No to by było mega dziwne, serio, jakby coś takiego zrobili. No ale jednak 5 Titaników na jeden update, w sumie to łącznie 7, tylko że jeden jest z merchu, jeden możliwe, że z Forever Packa. To troszkę za dużo i jest to podejrzane. Możliwe, że faktycznie Preston zrobiłby coś takiego, że jajko z Titanicami dodał. No ale napiszcie, co wy o tym sądzicie. Moim zdaniem Preston powinien zrobić coś takiego, może kiedyś to Preston obejrzysz, że co update, co nową mapę, tak jak mieliśmy pierwszy world i drugi world, powinno być jajko, w którym będzie można zawsze dropnąć Titanica. No póki istnieje ten world, wiecie, o co chodzi. Na przykład jak ten world mamy od kiedy? No jakoś 2 miesiące, to 2 miesiące powinna być ultra mega mała szansa, żeby zdobyć Titanica. Że wiecie, że co na przykład 2 miesiące z jednego worlda można zdobyć około 1000 Titaników. I pula to będzie dosłownie 1000 Titaników.
No i co nowy World oczywiście będzie nowy Titanic i ta pula się będzie restartowała, bo moim zdaniem to akurat by dużo nie straciła gra na tym, gdyż mamy w grze, no pokażę wam, żeby nie było, no mamy około 40 tysięcy już Titaników, więc myślę, że co 2 miesiące jakby tysiak przybył, to nic by się nie stało tej grze. A to by bardzo zwiększyło ilość graczy. I bardzo dużo osób myślę, żeby zaczęło właśnie w to grać, no, otwierać choćby jajka, awczyć, ale zwiększyłoby to właśnie statystykę ilości graczy w tej grze. No moim zdaniem coś OP. Mam nadzieję, Preston, wykorzystasz mój pomysł, przyjacielu. No ale dobra, póki co chyba tak, to na tyle dzisiaj, widzowie, z leakami. Na ekranie macie teraz zwycięzcę ostatniego losowania. Serdecznie, mordeczko, ci gratuluję, nagroda już poszła od ciebie mailboxem, a z racji tego, że zbliża się, widzowie, majówka, zbliża się weekend, rozdajmy sobie dzisiaj huge'ika, a mianowicie rozdajmy sobie, co by tu, widzowie, sobie rozdać? Może takiego huge cyber Agonego. Jedyne, co musicie napisać, to wasz nick w komentarzu oraz dopisać... No majówka, napiszcie majówka po prostu i wasz nick. No i w następnym odcinku, czyli w niedzielę, ogłoszę wyniki. Póki co to na tyle, dziękuję serdecznie za oglądanie, życzę wam wspaniałego dzionka i co, siemanu!